Hello ladies and gentlemen, to Charli with an Eye, zapraszam na kolejny pojedynek e, ćwierćfinałowy, czy kolejną bitwę ćwierćfinałową w pojedynku pomiędzy Mikutem na Tigerze P a Hero Modem na Isie trzecim. E, tym razem odpada Tiger e, P z rywalizacji. Powiem wam szczerze, miałem dosyć spory orzech do zgryzienia, ale decyzja została podjęta mm, właśnie taka. A, już wam mówię. <clears throat> Była naprawdę niewielka różnica punktów. Tam zadecydowało bodajże... Ta jest wyceniona na dwadzieścia cztery przecinek czternaście. Ale żeby wam nie spoilerować, pewnie będę tłumaczył się bardziej, jeżeli będzie to bitwa ćwierćfinałowa. Mm. Punkty nie zostały przyznane za darmo w bitwie na Isie trzecim. Po prostu doszły niektóre odznaczenia, które nie ująłem w zasadach i myślę, że będą one taką deską ratunku w przypadkach, kiedy według mnie jedna bitwa będzie lepsza od drugiej. Chodzi mi o odznaczenia Spartan, bodajże Lucky i nie wiem, jeszcze jakieś trzecie. Ho, teraz nie pamiętam, jak się to nazywa. Ale to sprawdzę. Także dwadzieścia cztery przecinek czternaście punktu. Tiger P. Mm. A powiem wam dokładnie, ile miała powtórka Hero Moda. dwadzieścia trzy przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć punkta bez Spartana. Ze Spartanem dwadzieścia cztery przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć. Mam nadzieję, że nie za bardzo spsiaczycie mnie <laughs> za tą decyzję, ale tamta bitwa wydaje mi się o wiele lepsza. Może nie o wiele, ale po prostu jest to hmm, bitwa na dziewiątkach, zrobione tony obrażeń i o czterysta punk-, czterysta punktów doświadczenia więcej wyceniona. E, dlatego wydaje mi się po prostu bardziej wartościowa i zasługuje na to, żeby przejść e, dalej. A tym razem zostajemy już z Tigerem P. Trochę moich tłumaczeń.
Już za nami. Także Mikut, mam nadzieję, e, że nie znienawidzisz mnie za to. Tiger. Tutaj Tiger P, bardzo dobra decyzja, zjechanie na dół. Tiger P miałby tutaj problemy, żeby podjechać pod górę na szybko, szczególnie przy tylu scoutach i artylerii, która jest tutaj bardzo wysoko rozstawiona, bo piątka na takich meczach to jest Hummel, który praktycznie może zdjąć wszystko na raz. Przepraszam, jestem po śniadaniu. <clears throat> Co my tu mamy? Że drużyna niestety nie domaga, póki co sześćset siedemdziesiąt obrażeń. Wow, już jest trzy do ośmiu. Hmm. Na razie czekamy na rozwój wydarzeń. Głupie byłoby w tej sytuacji atakowanie samemu e, linii. Chociaż co prawda mamy tutaj wsparcie artylerii, ale... O, i jedzie scout, ładnie strzał, od razu z gąsienicą, więc... <laughs> O, dobra reakcja ze strony T D K. Tutaj artyleria musi przeżyć do końca, żeby wspomagać Tigera P lub ewentualnie drugą linię. Jest praktycznie ostatnia deska ratunku. Razem z Mikutem. Tutaj przede wszystkim artyleria będzie dawała duże wsparcie. Nie wiem, jak ona wyszła później pod koniec tabeli, ale na pewno z tego co pamiętam w tej bitwie też do końca się przydaje. Na razie nie za dużo się dzieje. Miku tutaj czeka na rozwój wydarzeń. Swoje zadanie póki co wykonuje, broni sam tutaj e, strony na dole. A, strzał znowu w gąsienicę, teraz mogło wejść z damage'em, ale trochę zaskoczony Miku tym wyjazdem P Z cztery. Tutaj ze stokową wieżą. Mm, K W jeden tutaj spokojnie przebija Tigera P, nawet nie wiem gdzie bym zobaczył. A, w bok wieży. No, Tiger wyjeżdża. Uuu, niestety strzał spudłowany przez y, Tigera. I dwieście czterdzieści trzy. sto czternaście chyba dostaje od artylerii i Mikut ładne celowanie dla pewności w słaby punkt, żeby nie było już żadnych magicznych odbić. Co tu jedzie? S trzydzieści pięć C A, na tego trzeba uważać, szczególnie z najlepszym działem, sto sześćdziesiąt pięć penetracji, trzysta średni damage, nie wiem czy takie działo ma tutaj zamontowane, chyba ma to gorsze. Ale za takimi krzakami no to człowiek nie jest w stanie zobaczyć, czy faktycznie jest to ten przeciwnik z takim działem.
Tak jak widzicie, został już tylko Tedek broniący bazy. Mikut, który tutaj zdjął najpotężniejsze cele, czyli Tigera, T D K. O, chyba nie natknął się tylko na Isa. K W jeden. O, co ty mi tu pokażesz? Jest dwieście pięćdziesiąt, tym razem K W jeden się odbija. I znowu chyba dostaje od artylerii. Uuu, Gunner. To jest ciekawe, jak K V jeden tak łatwo przebija Tigera P od przodu. Hmm. Powiedziałbym, że gold, chociaż nie wiem, nie było takiej charakterystycznej chmurki. O, szczególnie widzicie, tutaj jest przebicie w jedną z mocniejszych części pancerza Tigera P. Hmm, ale tej charakterystycznej chmurki nie widziałem, nie wiem jakie pociski ma e, K V jeden. Bo zwykle na wyższych tirach łatwo to rozpoznać e, właśnie po takiej e, chmurze wybuchu. E, są to wtedy pociski hit. Nie wiem, na jakiej zasadzie one działają, ale one chyba wybuchają um, na pancerzu, jak się odbiją. Czy ewentualnie jak przebiją, jest taka właśnie złota chmurka dookoła. No, a tutaj y, Mikut jedzie ratować sytuację. Zostały y, parę niedobitków. M sześć. Tutaj spokojnie. Kolejny frag i Top Gun. I yeah. Także sytuacja pod kontrolą, zostało już tylko wolne K V jeden, Grill i Hummel. E, szczerze powiedziawszy, dwie artylerie spokojnie zdejmą tutaj Mikuta na raz. E, cover mi zostały dwie arty. Mm, no i z lepszym czołgiem powinien tutaj wygrać. To już nawet nie ma się co zastanawiać. Trzeba wykonać jakiś ruch, bo przeciwnik e, zazwyczaj w takiej sytuacji trzeba patrzeć, czy mamy zdolności do ataku, czy nie. E, trzeba zawsze kogoś zostawić na bazie, bo później przy wolnych czołgach, jeżeli by to był met, to może i nie trzeba. Ale zawsze mm, bardzo pomocne jest zostawienie jednego czołgu na bazie, który ewentualnie wyspotuje dla nas e, nadchodzące niebezpieczeństwo. Hmm. Okej, ruszamy z atakiem. Mikut tutaj na Tigerze P został już wyspotowany. Eee, chyba że strzał poszedł dlatego, że zostało przewrócone drzewo.
Timber! Okej, jedziemy dalej. Zik. Zwycięstwa nie byłbym do końca taki pewien. Co prawda szanse są duże, dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt obrażeń póki co. I jedziemy dalej. Może odrobinę przewiniemy, tylko że ja mam zazwyczaj taki, mm, takie szczęście, że przewijam to, co jest najważniejsze w bitwie. Czy ja jestem na... Nie, fixed camera, ok. Tak, żebyśmy zobaczyli, jak Mikut celował. To jest też ważne. Grill! Jest wyspotowany i pięknie skończony. Jest K V jeden. Artyleria tutaj, e, na wszelki wypadek strzela w to samo miejsce. Niestety chyba w ten strzał by nie wszedł. Wątpię, Miku, żebyś tutaj podjechał pod tą górę. E, to jednak nie jest, e, T pięćdziesiąt dwa. Ale dobre przeczekanie sytuacji, stracenie spota. Około sześciu sekund. Go, go, go. Ja bym nie pisał jednak na czacie globalnym. I don't see him. O, tutaj znowu jest Mikut wyspotowany. I założę się, że Hummel już dawno tutaj mierzy. Tylko nie wiem, nie zwróciłem uwagi, skąd Hummel strzelał. A, przy okazji ym, jeszcze... A, to może na koniec bitwy powiem. <clears throat> Przewiniemy odrobinę. Jest K V jeden, który wybiera się na e, flankowanie. Nie jest to niestety dobry czołg tutaj. E, ja bym się skupił na spotowaniu pod Hummela, bo tylko i wyłącznie Hummel może coś tutaj zdziałać. Później ewentualnie po zdjęciu Tigera P można by się bawić właśnie w jakieś akcje w stylu ściągania artylerii, która by została. <clears throat> Hummel gdzieś tutaj chyba się chowa. Jechanie na kapa z jedną artylerią gdzieś tutaj siedzącą to nie jest dobry pomysł. Hummel w każdej chwili może, mógłby zresetować. Au, tylko za dwieście na szczęście to wpadło. Nie za więcej. I Hummel wystrzelił się i jest pięknie. Radley Walters like a boss. Miku tutaj bardzo dobrze kontroluje sytuację, praktycznie od początku do końca. Mm, zdjął tutaj najcięższe cele na tym przejeździe, plus artylerię i ratuje tą bitwę przed przegraną. Póki co trzy tysiące siedemdziesiąt siedem obrażeń. Miku wjeżdża na kapa, zostaje mu minuta trzydzieści do skapowania. K V jeden nie ma aż takiego zasięgu widzenia, żeby zespotowało go e, jako pierwsze.
A i tutaj też przewiniemy kawałek, żeby to nie było za długie. A K V jeden się topi i jest to koniec tego pojedynku. E, także mam nadzieję, że wam się ta bitwa podobała. Zobaczycie, dlaczego wybrałem akurat tą, a nie na I S trzecim. E, nie bez uzasadnienia. Mm, już niedługo, bo w sumie będzie ona w półfinale. O, niepotrzebnie to spoileruję, ale i tak trzy filmy wyjdą um, bardzo blisko siebie. Okej, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam do wysyłania już powtórek na W B P trzy do niszczycieli od tier siedem do dziesięć. E, zasady takie same, tylko te trzy odznaczenia nowe, które doszły, Spartan, Lucky i ten jeden, którego nie pamiętam, em, będą ewentualnie kołem ratunkowym dla mnie w podejmowaniu decyzji, kto przechodzi dalej. Jest to i tak tylko i wyłącznie punkt, więc to nie będzie dużej różnicy. Wrzucimy je po prostu do tego samego worka, co Snipera, Steel Walla i tak dalej. A, także zapraszam do wysyłania powtórek na W B P trzy i żegnam was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Jej.